Cześć! W poprzednim odcinku dotarliśmy do Włoch. Była to dla nas niezapomniana wyprawa, ale nie przedłużając, zapraszamy Was do Bari. Choć wiele osób zachęcało nas do pozostania tam na dłużej, nam jakoś nie przypadło to miasto do gustu. Stare miasto jest przepiękne, ale dla nas jest tam po prostu zdecydowanie zbyt wiele ludzi. W Bari zatrzymaliśmy się dosłownie na śniadanie i po sprawdzeniu kilku miejsc postanowiliśmy udać się do miasteczka Vieste, które położone jest na półwyspie Gargano. Półwysep położony jest w południowo-wschodnich Włoszech, zwany również piętą włoskiego buta. Choć z roku na rok coraz częściej odwiedzają go turyści, pozostaje miejscem wciąż w dużym stopniu niepoznanym i magicznym. Początkowo jechaliśmy drogą szybkiego ruchu, aby później wjechać na trasę S S osiemdziesiąt dziewięć z krętymi drogami i widokiem raz po raz na morze.
Jesteśmy we Włoszech. Pierwsze tankowanie. Jaką mamy cenę? Diesel sto, y, euro siedemdziesiąt jeden i benzyna euro osiemdziesiąt siedem. Tak. Zalane do pełna?
Temperatura dawała nam nieźle w kość, więc usiedliśmy chwilę odpocząć, napić się wody i naładować baterię.
No i w końcu jesteśmy w Vieste. Już na początku miasto zachwyca. Bajkowe wybrzeże otoczone białymi domkami i klifami, błękitne morze i lekki wiaterek, który jest dla nas zbawienny. Patrząc na mapę Włoch, często zastanawialiśmy się, jak wyglądają te mniej popularne miasteczka, rzadko lub raczej wcale nie pokazywane przez podróżników. Każdy przecież słyszał o Amalfi, Positano czy Neapolu. A kto z Was słyszał o Vieste? Przez chwilę szukaliśmy naszego miejsca parkingowego, które znajdowało się jakiś kilometr od naszego Airbnb. Żadne z nas jednak wcześniej nie pomyślało o tym, że miasteczko znajduje się na wzniesieniu i czeka nas jeszcze wędrówka z torbami w strojach motocyklowych przez rozgrzane słońcem miasto.
Dotarliśmy do Vieste po ciężkich perypetiach, gdzie mamy jechać. Jak, Pawełku, oceniasz pierwsze wrażenia?
Prawdziwe Włochy.
Oprócz tego, że wybrałam lepszą pizzę.
Mhm.
Stare miasto Vieste to niezliczona ilość nieregularnych, wąskich uliczek oraz połączonych małymi łukami szeregowych domów z uroczymi, jakże włoskimi balkonami. Warto odwiedzić jedną z licznych kawiarni lub restauracji i chłonąć letnią atmosferę miasta. Mnie Vieste bardzo zachwyciło i chętnie pozostałabym tam na dłużej.
Mieliśmy również szczęście zobaczyć rzeźbę słynnego Lorenzo Quinna, syna Antoniego Quinna, o nazwie Building Bridges. Jest to sześć par ludzkich rąk różniących się nieco gestami, tworzących niezwykły most, który to według samego autora ma być metaforą klimatycznego zagrożenia, w obliczu którego stoimy, i konieczności połączenia sił w walce o obronę naszej planety. Każda para rąk symbolizuje jedną z sześciu wartości uznawanych za kluczowe: przyjaźń, mądrość, pomoc, wiarę, nadzieję i miłość. Niestety nie mogliśmy przedłużyć naszego noclegu w samym centrum Starego Miasta. Postanowiliśmy zatem wstać wcześnie rano i nacieszyć się widokami Vieste o poranku. Spaliśmy w Uria Room i za apartament ze śniadaniem zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt cztery euro. Link oczywiście umieszczamy w opisie.
Jak tam spacerek? Jak tam spacer pod górkę? To nie jest lekkie takie podróżowanie. To jest dla twardzieli workout z rana.
Tak.
Ruszyliśmy w stronę północnych Włoch, w sumie bez większego planu. Początkowo trzymaliśmy się dróg lokalnych. I tu możemy polecić dla ludzi lubiących adrenalinę trasę S P sto czterdzieści cztery, która naprawdę zaskakuje licznymi zakrętami i pięknymi widokami. W oddali zobaczyliśmy świetną miejscówkę na kawę i mały odpoczynek z widokiem na Lago di Varano. Jest to największe przybrzeżne jezioro we Włoszech. Ma aż siedem kilometrów szerokości i dziesięć kilometrów długości. Ostatecznie udało nam się dojechać do miejscowości Pescara. Są tu ładne plaże, drobny piasek i turkusowy kolor wody. Centrum nie zachwyca, ale przy nabrzeżu znajdują się liczne restauracje i bary. My Pescarę potraktowaliśmy jako bazę noclegową, by o świcie ruszyć do Bolonii.
Moi drodzy, jeżeli myślicie, że to tylko jeżdżenie, to nie, czasami również trzeba zrobić pranie. No i my właśnie robimy koszt pięć euro za dziewięć kilogramów, jak widzę. Także ujdzie. Ja po prostu miałam ograniczoną ilość ciuchów, więc może Paweł by dał radę, ale ja nie.
A ja od siebie to muszę powiedzieć, że nie ma za dużo ubrań brać, tylko dwie sztuki i prać na bieżąco w zlewiku.
Oj! Pierwszy raz to w ogóle robimy, także ciekawe, co z tego wyjdzie.
Dzień jedenasty przywitał nas deszczem, ale nie poddajemy się i ruszamy dalej. I większość z Was dobrze obstawiała, jedziemy do Bolonii. Cztery godziny drogi przed nami, wyruszamy bardzo wcześnie rano, bo jest siódma. Także w drogę.
Nie moglibyśmy sobie wybaczyć, nie zajeżdżając do San Marino, bo z autostrady mieliśmy tak naprawdę tylko dwadzieścia kilometrów, a jesteśmy w zupełnie innym państwie. Także zaczynamy zwiedzanie, jesteśmy na wjeździe do Starego Miasta, jak widzicie, kieruje tutaj ruchem pani, odświętnie ubrana jest flaga, no i ten widok. Z ciekawostek nazwa e, San Marino, o właśnie jadą motocykliści.
Z Niemiec.
Dokończając, nazwa San Marino wzięła się od świętego Marina, w który w trzysta pierwszym roku jakoś tak przybył tutaj z Chorwacji, także był Chorwatem. No i budował bramę wjazdową, czy tam bramy obronne pod Rimini, które znajduje się jakoś trzydzieści kilometrów stąd, także niedaleko. No i musiał się skryć przed prześladowcami chrześcijan i postanowił uciec tutaj pod tą górę. No i założył tutaj swoją religię, swoje małe państwo, które istnieje do dzisiaj. Będąc w San Marino, warto wejść na górę do tego starego miasta i odwiedzić wszystkie punkty widokowe, ponieważ z nich rozpościera się najlepszy widok na całą okolicę, otaczające góry, no i samo miasto. Patrzcie tutaj.
Całe życie pod górkę.
Ładnie. Podoba mi się.
Widokiem z oddalającym się San Marino i pięknymi winoroślami żegnamy się z Wami jedenastego dnia naszej wyprawy i oczywiście zapraszamy na kolejny, w którym pokażemy Wam Bolonię. Jeżeli podobał się Wam odcinek, będzie nam bardzo miło, jak zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz nasz kanał. Do zobaczenia!